Kiedy mówimy o głębokiej wierze, intensywnym życiu duchowym i doświadczeniach wykraczających poza świat widzialny, jedno imię wyróżnia się w wyjątkowy sposób. Ojciec Pio. Urodzony we Włoszech pod koniec dziewiętnastego wieku, poświęcił całe swoje życie Bogu, modlitwie i trosce o duszę. Nie był zwykłym człowiekiem. Jego życie naznaczone było cierpieniem, milczeniem, prześladowaniami, a jednocześnie niezwykłymi darami duchowymi, które poruszyły miliony ludzi na całym świecie. Ojciec Pio większość swojego życia spędził w małym klasztorze, ale jego sława przekroczyła granice. Ludzie podróżowali z daleka, aby się mu wyspowiadać lub usłyszeć słowo wskazówki. Dzieje się tak, ponieważ jego rady nie były puste. Były bezpośrednie, głębokie i często zaskakujące. Widział ludzką duszę z jasnością, która imponowała nawet najbardziej sceptycznym. Jednym z najbardziej charakterystycznych aspektów jego duchowości była jego relacja z niewidzialnym światem. Dla ojciec Pio rzeczywistość duchowa nie była czymś odległym lub symbolicznym. Była konkretna, żywa i obecna w codziennym życiu. Mówił naturalnie o aniołach, pokusach, duchowych bitwach, a przede wszystkim o aniele stróżu. Dla niego anioł nie był poetycką ideą, ale prawdziwym towarzyszem podróży. Nawet w obliczu intensywnego bólu fizycznego i niezrozumienia, ojciec Pio nigdy nie przestał nauczać, że Bóg nikogo nie opuszcza. Jego cierpienia nie uczyniły go zgorzkniałym, ale bardziej wrażliwym na ból innych. Wiedział, że współczesny człowiek czuje się zagubiony, zdezorientowany i często samotny. Dlatego nalegał, aby nikt nie podążał swoją drogą bez pomocy duchowej. Wpływ jego nauk przekracza pokolenia, ponieważ dotykają one uniwersalnej potrzeby poszukiwania sensu, ochrony i kierunku. W hałaśliwym i przyspieszonym świecie ojciec Pio przypomina nam, że istnieje cicha pomoc u naszego boku, czekająca tylko na nasz gest, aby działać. Ta pomoc zaczyna się od uznania, że nie jesteśmy samowystarczalni. Ten film nie mówi o przesądach ani fantazjach. Mówi o głębokiej duchowej nauce przeżywanej i świadczonej przez kogoś, kto poświęcił całe swoje życie wierze. Aby zrozumieć, co mówił o aniele stróżu, trzeba najpierw zrozumieć, kim był. Człowiekiem, który żył z nogami na ziemi, ale z sercem w niebie. Czego nauczał ojciec Pio o aniele stróżu? Dla ojciec Pio anioł stróż nie był abstrakcyjną koncepcją nauczaną tylko w katechizmie. Był on rzeczywistą, stałą i aktywną obecnością w życiu każdego człowieka. Twierdził on z absolutnym przekonaniem, że nikt nie rodzi się sam na tym świecie.
Od pierwszej chwili życia każdy człowiek otrzymuje anioła wyznaczonego przez Boga, aby towarzyszył mu, chronił go i prowadził jego duszę. Jednak ojciec Pio podkreślał coś bardzo ważnego. Anioł stróż nie zastępuje ludzkiej świadomości, ani nie ingeruje automatycznie w decyzje życiowe. Głęboko szanuje wolną wolę. Oznacza to, że anioł nie narusza prywatności, nie zmusza i nie działa bez zaproszenia. Jest to fundamentalny element jego nauk. Według niego anioł działa głównie w sferze duchowej. Oświetla myśli, ostrzega sumienie, usuwa niewidzialne niebezpieczeństwa i inspiruje do dokonywania dobrych wyborów. Często ta nagła intuicja, to wewnętrzny niepokój przed podjęciem złej decyzji lub ta niewytłumaczalna cisza w trudnych chwilach mogą być cichym działaniem anioła stróża. Ojciec Pio nauczał również, że anioł jest posłańcem. Przekazuje nasze modlitwy Bogu i przynosi od Boga łaski niezbędne na naszej drodze. Jednak komunikacja ta nie działa automatycznie. Zależy ona od otwartości danej osoby. Kiedy ktoś całkowicie ignoruje życie duchowe, anioł pozostaje, ale działa w ograniczonym zakresie. Silną nauką ojciec Pio było to, że wiele osób rozmawia ze wszystkimi, z wyjątkiem swojego anioła. Proszą przyjaciół o radę, szukają odpowiedzi wszędzie, ale zapominają zwrócić się do tego, który jest przy nich dzień i noc. Dla niego była to wielka strata duchowa. Zachęcał ludzi, aby rozmawiali ze swoim aniołem stróżem w prosty, szczery i częsty sposób. Nie jak ktoś, kto wykonuje skomplikowany rytuał, ale jak ktoś, kto rozmawia z wiernym przyjacielem. Według niego taka relacja wzmacnia duszę i tworzy większą wrażliwość duchową, pomagając człowiekowi lepiej dostrzegać właściwe i niewłaściwe drogi. Ojciec Pio wierzył, że im bardziej człowiek uznaje obecność anioła, tym bardziej ta obecność staje się zauważalna. Nie poprzez spektakularne wizje, ale poprzez wewnętrzną jasność, spokój i duchową ochronę. Anioł działa w ciszy. I to właśnie w ciszy serca jego głos staje się słyszalny. Dlaczego wiele osób nie otrzymuje pomocy od anioła stróża? Jeśli każdy ma anioła stróża, dlaczego tak wiele osób czuje się zagubionych, bezbronnych lub pozbawionych odpowiedzi? Było to częste pytanie, na które ojciec Pio odpowiadał bardzo jasno. Według niego problem nie leży w braku anioła, ale w braku duchowej otwartości danej osoby. Żyjemy w szybkim, hałaśliwym i pełnym rozrywek świecie. Ludzie przyzwyczaili się polegać wyłącznie na własnej sile, rozsądku i kontroli. Ta nadmierna samowystarczalność tworzy niewidzialną barierę.
Anioł stróż nie odchodzi, ale ma trudności z działaniem, gdy osoba wierzy, że nie potrzebuje pomocy. Ojciec Pio mawiał, że wielu pamięta o Bogu i aniele stróżu tylko w ekstremalnych sytuacjach. Kiedy wszystko idzie dobrze, nie ma modlitwy, nie ma słuchania, nie ma wewnętrznego dialogu. Anioł, który głęboko szanuje ludzką wolność, pozostaje w milczeniu, czekając, aż zostanie wezwany. Innym ważnym czynnikiem jest brak praktycznej wiary. Nie chodzi tylko o to, aby wierzyć, że anioł istnieje, ale o to, aby żyć tak, jakby naprawdę był obecny. Dla ojciec Pio wiara bez praktyki jest jak zamknięte drzwi. Anioł jest na zewnątrz, ale nie wchodzi bez pozwolenia. Ostrzegał również, że ciągły grzech i duchowe zaniedbanie sprawiają, że dusza staje się nieczuła. Nie dlatego, że anioł opuszcza człowieka, ale dlatego, że serce staje się zatwardziałe. Człowiek przestaje dostrzegać ostrzeżenia, znaki i inspiracje, które wcześniej były jasne. Ojciec Pio nauczał, że anioł nie krzyczy, on szepcze, a kto żyje w ciągłym hałasie świata, nie słyszy go. Dlatego tak wiele osób mówi, że się modli, ale nie czuje odpowiedzi. W rzeczywistości odpowiedź przychodzi, ale nie jest rozpoznawana.
W rzeczywistości odpowiedź przychodzi.
Według niego pierwszym krokiem do otrzymania pomocy od anioła stróża jest przyznanie się do własnej słabości. Uznać, że potrzebujemy przewodnictwa, ochrony i światła. Kiedy to nastąpi, coś natychmiast zmienia się w tysiąc świecie duchowym. I właśnie w tym momencie pojawiają się dwie fundamentalne rzeczy, o których ojciec Pio mówił, że anioł udziela ich tylko wtedy, gdy ktoś o nie poprosi. W następnym rozdziale zaczyna się ujawnianie tych próśb, prostych, głębokich i zdolnych do całkowitej przemiany życia duchowego tych, którzy je praktykują. Pierwsza rzecz, o którą należy poprosić swojego anioła stróża. Zgodnie z naukami ojciec Pio istnieje jedna zasadnicza prośba, która całkowicie zmienia sposób, w jaki anioł stróż działa w życiu człowieka. Prośba ta nie jest związana z dobrami materialnymi, sukcesem finansowym, ani natychmiastowymi rozwiązaniami. Jest głębsza, cichsza, a jednocześnie potężniejsza. Prośba o światło, które pozwoli rozróżniać. Ojciec Pio nauczał, że największym niebezpieczeństwem życia duchowego nie jest cierpienie, ale powtarzające się błędy popełniane bez świadomości. Wiele osób cierpi nie dlatego, że Bóg się od nich odwraca, ale dlatego, że podejmują decyzje w ciemności.
Wybierają drogi, relacje i postawy bez wewnętrznej jasności. Dlatego pierwszą prośbą skierowaną do anioła stróża powinno być prośba o światło. Światło, aby dostrzec prawdę, aby zrozumieć, co pochodzi od Boga, a co nie. Ta prośba otwiera oczy duszy. Kiedy ktoś prosi o rozeznanie, anioł zaczyna działać w bardzo konkretny sposób. Inspiruje jaśniejsze myśli, budzi niepokój w obliczu złych decyzji i przynosi spokój, gdy droga jest właściwa. Nie jest to słyszalny głos, ale wewnętrzna pewność, która stopniowo się kształtuje. Ojciec Pio mawiał, że wiele osób prosi Boga o zmianę sytuacji, podczas gdy w rzeczywistości powinny prosić o lepsze ich zrozumienie. Anioł stróż działa właśnie w tym zakresie. Pomaga człowiekowi zrozumieć sens wydarzeń, nawet tych trudnych. Proszenie o światło jest również aktem pokory. Jest to uznanie, że nie zawsze wiemy, co jest dla nas najlepsze. To uznanie tworzy przestrzeń dla działania anioła. Tam, gdzie jest pokora, tam jest ruch duchowy. Tam, gdzie jest duma, tam jest blokada. Prośbę tę można zgłaszać w dowolnym momencie, po przebudzeniu, przed podjęciem ważnej decyzji, a nawet w środku wewnętrznego zamętu. Ojciec Pio zalecał prostą modlitwę, bez skomplikowanych słów, ale szczerą. Coś w rodzaju: mój aniele stróżu, pomóż mi jasno widzieć. Z czasem osoba ta zauważa, że zaczyna popełniać mniej błędów, szybciej żałuje i dokonuje lepszych wyborów. Nie dlatego, że stała się doskonała, ale dlatego, że przestała podążać samotnie. Światło, o które prosi się anioła, nie eliminuje trudności, ale pozwala uniknąć niepotrzebnych upadków. To pierwszy krok. Bez niego druga prośba traci na sile. Dzięki niemu dusza przygotowuje się na otrzymanie jeszcze głębszej pomocy. Druga rzecz, o którą należy prosić, aby otrzymać prawdziwą pomoc. Po prośbie o światło do rozeznania, ojciec Pio nauczał, że istnieje druga fundamentalna prośba do anioła stróża, jeszcze delikatniejsza i bardziej przemieniająca. Prośba o siłę do posłuszeństwa woli Bożej. Wielu potrafi dostrzec właściwą drogę, ale nie ma odwagi lub wewnętrznej siły, aby nią podążać. Właśnie wtedy ta prośba staje się niezbędna. Według ojciec Pio nie wystarczy wiedzieć, co jest słuszne. Trzeba mieć determinację, aby wybrać dobro, nawet jeśli jest to trudne, samotne lub wymaga wyrzeczeń. Anioł stróż działa jako wsparcie dla duszy, wzmacniając człowieka w momentach, gdy ludzka wola słabnie. Ta prośba wymaga głębokiej szczerości. Nie jest łatwo powiedzieć: pomóż mi robić to, czego chce Bóg, nawet jeśli ja tego nie chcę.
Ale kiedy ta prośba pochodzi z serca, anioł działa z wielką intensywnością. Wzmacnia sumienie, daje odporność na pokusy i wspiera człowieka w chwilach zwątpienia. Ojciec Pio ostrzegał, że wiele upadków duchowych następuje nie z powodu braku wiedzy, ale z powodu braku siły. Osoba wie, że nie powinna postępować w określony sposób, ale czuje się słaba. Prosząc anioła o tę siłę, coś zmienia się w jej wnętrzu. Pokusa nie znika, ale traci swoją moc. Ta prośba zbliża również osobę do wewnętrznego spokoju. Kiedy ktoś walczy z własnym sumieniem, żyje w niepokoju. Kiedy zaczyna być posłuszny woli Boga, nawet kosztem poświęcenia, doświadcza głębokiego spokoju, który nie zależy od okoliczności zewnętrznych. Ojciec Pio mawiał, że anioł stróż cieszy się, gdy osoba prosi o to, ponieważ został stworzony właśnie po to, aby prowadzić duszę ku dobru. To tak, jakby osoba powiedziała: ufam ci. Pomóż mi nie zdradzić tego, co wiem, że jest słuszne. Z czasem prośba ta wzmacnia charakter, oczyszcza intencje i tworzy bardziej intymną relację z Bogiem. Osoba staje się bardziej stanowcza, bardziej świadoma i mniej zniewolona impulsami chwili. Te dwie rzeczy, światło do rozeznania i siła do posłuszeństwa, stanowią sedno pomocy anioła stróża. Bez prośby o to pomoc istnieje, ale jest ograniczona. Prosząc o nią, życie duchowe zyskuje nową głębię. Jak zastosować tę naukę w praktyce od dzisiaj? Wprowadzenie w życie nauk Ojciec Pio na temat anioła stróża nie wymaga skomplikowanych rytuałów ani długich, wyuczonych modlitw. Wymaga wytrwałości, prostoty i szczerości. Pierwszym krokiem jest świadome uznanie, że anioł jest obecny każdego dnia, w każdej chwili. Ojciec Pio radził, aby wyrobić sobie nawyk rozmowy z aniołem stróżem zaraz po przebudzeniu. Proste wewnętrzne pozdrowienie już zmienia nastrój duszy. W ciągu dnia krótkie przerwy, aby prosić o światło lub siłę, podtrzymują tę więź. Przed podjęciem ważnych decyzji należy zatrzymać się na kilka sekund i poprosić o rozeznanie. Nie należy działać pod wpływem impulsu. Ten mały gest otwiera przestrzeń dla inspiracji anioła. Dzięki temu prostemu nawykowi można uniknąć wielu błędnych wyborów. Kolejną fundamentalną kwestią jest wewnętrzna cisza. Anioł nie działa w hałasie ciągłego niepokoju. Tworzenie chwil ciszy, nawet krótkich, pomaga lepiej dostrzegać inspiracje.
Ojciec Pio bardzo cenił sobie wewnętrzne skupienie, nawet w trakcie codziennych czynności. Wieczorem zalecał dziękowanie. Wdzięczność wzmacnia relację duchową. Dziękowanie aniołowi za ochronę, inspirację, a nawet niewidzialne wybawienia tworzy bardziej wrażliwą świadomość duchową. Ważne jest również, aby pamiętać, że relacja ta rozwija się z czasem. Na początku osoba może nie dostrzegać wielkich zmian. Jednak stopniowo decyzje stają się jaśniejsze, upadki rzadsze, a wewnętrzny spokój większy. Ojciec Pio nauczał, że ten, kto nauczy się kroczyć z aniołem stróżem, nigdy nie będzie kroczył sam. Nawet w chwilach bólu istnieje obecność, która podtrzymuje, oświeca i chroni. Te nauki nie obiecują życia bez trudności, ale życie z kierunkiem. W tym zagmatwanym świecie jest to ogromny dar. Kiedy człowiek zaczyna codziennie prosić o te dwie rzeczy, światło i siłę, coś głębokiego się zmienia. Wiara przestaje być tylko przekonaniem, a staje się żywym doświadczeniem.